Zaczął.
Skoczył, skoczył na P dwa. No przykro mi, panie Ojk.
O, pół sekundy w prawo jest.
Ale wjechał.
No, stracił pół dychy, sześć setnych, siedem setnych.
Jankowski odpuszcza.
Mati plecy skoro.
Nie, sześćset to jest tragedia.
Jak
Lepiej mieć slipa.
No i delta na minus.
No i widzisz tabeli. Ej, wydaje mi się, że może bez poprawy być na pol. Mati.
No.
Będzie z poprawą.
Dycha już.
Jedzie, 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 jedzie.
Robi to. O, on wie.
Żyleta wstaje.
Półtorej dychy.
Wstajemy. Wstajemy, widzowie.
Baczność.
Oficjalni chuligani.
O, ale dołożył!
Co?
Dwie dychy będą.
Jedziesz, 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 jedziesz.
Nie upierdol tego, nie
Soćko,
Ale leci.
upierdol tego.
Coćko po dwa.
Soćko.
Nie upierdol tego.
Ale leci.
I cyk taki.
Majtat, Majtat, dobrze.
Zobacz to!
Patrz jak to chodzi.
Będzie, będzie.
Nie,
Cyk,
Żyleta.
zepsuł, zepsuł ten E.
od nóżki, do nóżki.
Odjebał, odjebał.
Zobacz! cztery cztery!
I poszło.
A to trójeczka
No, ten
Poszły dwie dychy.
była, to trójeczka była.
ostatni, ten ostatni zepsuł.
Była, byłaby trójka, byłaby trójka, tak. Ale to chyba będzie pole position, mi się wydaje. Dziób trzeci.
Ale chuligani wstają. <laughs> Dziuk czwarty.
I trzeci, naraz.
Co, co pierdolicie?
E, Łukasz Czerwonka w boksie, wyjeżdża.
Jak...
Mamy to, Łukasz wraca na tor, widzowie.
A po co on wyjeżdża, jak to zaraz... A dobra, zapomniałem, jeszcze dwie minuty.
Ktoś na lapie może? Ktoś, ktoś na lapie?
Ja P dziewiętnaście.
Where Rularos? Wyjazdowe.
Dobra, no. O, oba.
Dobra, dawaj, ruro jebana.
O, poprawił się
Ej!
Z
nawet.
Eee.
Matiego było.
Alpina, dawaj slipa.
O.
Ale rymuje.
Tak jest.
Oj. Oj, oj, oj.
Mati niech się wycofa z sesji po prostu, wystarczy mu to.
Ale nie zdąży i tak, więc.
Oj, ten McLaren przeszkodzi.
No.
Nie, no amatorka jakaś, kurwa.
Ulala.
Co tu się odpierdala?
On tutaj ma dużo do zyskania, pato.
Dobra, Łukasz leci. Widzowie, Łukasz leci.
Ale wyszedł, dobra.
I za to.
Dawaj.
Pa.
Ale wystrzeliło go, kurwa.
Dmuchamy. Jak... Te, I teraz go wystrzeli...
Ogień.
O,
Wow, wow,
Pierdolę.
nie, dobra.
wow!
Weź to wyłącz.
Daj, dawaj Zawistowskiego.
Weź to wyłącz.
Where Zawistowski?
Dawaj Zawistowskiego. piętnaście.
Jedzie.
O, no jeszcze można coś z tego ugrać.
Słabe, słabe S jeden, słabe S jeden,
Ale
Ale
słabe
ma baterię, ma baterię włączone.
Matiziel, Matiziel też miał słabe.
Ma baterię.
<laughs> Ma baterię.
Nie no, Łukasz P dwadzieścia, ja nie mogę.
Ale
Dwie, dwie dychy od przedostatniego tyle.
Nie chodzi tak od nóżki do nóżki jak wcześniej. Dobra.
Jeszcze z trzy.
Oj!
Oj, oj,
Co to było?
Ej, jak to walić jest?
Halo.
No i chuj.
Co to było?
Oj.
Lagi, lagi.
Łukasz, od tego.
O Jezu.
No i
Poprawił się, jest.
I tak się poprawił.
Jezu, Łukasz, kurde, ale... Ajajaj.
Kinek bez poprawy.
A spinował.
<laughs> Obrócił się.
<laughs> Marcin tam.
Dobra, Mati dobry lunch i jest szef.
dziewiętnaste, pokaż dziewiętnaste miejsce. Pokaż dziewiętnaste miejsce, dziewiętnaste miejsce.
Oddaję.
O.
No, na zdrowie.
Dlaczego?
O, Rekon, Rekon.
Oj.
Rekon, koniec marzeń.
Koniec.
Ambarz, ale piękne słowo.
Ale <laughs> się odjebał teraz.
Ej, czekaj, to jedzie bot czy Rekon to jedzie?
On jedzie.
Dziuk jeszcze jedzie.
Jedzie, Tobiasz jedzie, Tobiasz jedzie.
Ale on to jedzie jakimś cudem.
O,
Nie poprawił.
Dalej jedzie. Dalej Dziuk jedzie.
Nie, dobra, to boty tak jadą, tak samo.
Tak?
No.
Okej, no to tak. Tak.
Ja pierdolę.
Mati, kurwa.
Mati pole position, Żyleta wstaje, musi to wygrać.
Uuu, uuu.
Śmiechu. Nie.
I co, i kurwa lameli dzisiaj?
Gówno.
I gol!
No, piłka wystawiona, ale czy nie dostał się z A H F? Ostatni jest. Zgadłem, zgadłem, zgadłem.
No, osiem to jest straty do Matiego Ziela.
A, to kwale się skończyły.
Jeden z dziesięciu.
Z dziesięciu.
Jeden z dwudziestu.
No dobra, no. Zielu musi to dowieść.
Ja pierdolę, węża włączyć muszę. Się uduszę.
Warning.
Zobaczymy, no Tom Tomasz robi dwadzieścia pięć siedem na sesji.
Pochmurno.
Chmury idą.
<laughs> Do chmury.
<laughs> Chmury idą. Kacbax, idziesz na sesję?
Nie, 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 nie chce mi się.
Dawaj, nie sraj.
No mówię ci, nie chce mi się, no. Jeszcze. Przyjdzie na to czas.
O kurwa,
No, Zychol siedzi na time trialu. <laughs> Jest to przykładny obywatel.
Kławer. Kławer.
Tylko w dwa.
No pójdę, ale to za niedługo.
Ale Bubik to zapoci.
No jutro szkółka.
Nie. Jak to?
Nie, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma.
Bartek, Bartek.
A.
No, jak tam twoja maturka?
Matur.
Maturka chyba kurwa egzamin trzecioklasisty.
Dobra, zaczynamy. Ale, ale to dądymy, jasny gwint.
Aha, nikt nie odpalił.
To będzie taki shit show w trzecim zakręcie, że ja nawet nie komentuję.
Pięć sekund do
Ja coś czuję, że ja coś czuję, że Woj Wojtinio, Wojtinio zaraz zakurwi takiego dive'a.
Pierwszym będzie shit show już. Myślę, że w pierwszym będzie shit show.
Ma Mati się poprawił, otrząsnął się.
Też będzie
Mati już siedzi jak szatan. O, Mati jest gotowy.
Mati, Mati, Mati siedzi.
Zobacz Zobacz to.
Mati się, ro- on się rozpierdoli.
Ale skupiony, jest skupiony, pokaż mi, pokaż mi twarz na, na ogólnym.
Ale będzie obsrany kurwa start u Matiego.
Jedzie.
Uwaga.
Cisza przed burzą.
Cisza, cisza, uwaga.
I go.
Poszedł!
And lights up and away we go!
Oj!
Ale on jest na medach, on jest na medach.
Jest, jest, jest.
Jest clear, jest clear.
Super.
Oj, tam poleciał ktoś.
O Jezu.
Oj, ktoś po... Has poleciał.
Bardzo,
Dobra,
Oj!
Oj.
bardzo fajnie Rolacza zamknął.
O, Śmigowski, Śmigowski ostatni!
Koniec!
Oj!
Korzeń chmarzeń.
Łukasz robi dive'a! To te, te trzy.
Jest!
Ja pierdolę. Ale Łukasz poszedł.
Łukasz szesnasty, Łukasz szesnasty.
Soćko leci, Soćko leci.
Co to jest?
Cinek poleciał, nie!
Oczko leci?
Cinek!
Leci.
Mago Soćko.
Mamo, ma. Ferrari jeden dwa. Dowozimy to, dowozimy to, dowozimy to F trzy, panowie.
Nie no, Rurek.
Mo, ale mocne teraz te mm, Ferrari,
Jeszcze Kamul Dziurko zje.
Cinek, kurwa.
nie? Kamul Dziuk.
Kamul Dziurko. A jednak nie, jednak zejdę.
Ale bez safety cara.
No bez safety cara, ze Śmigowskim trzy sekundy został.
Ferrari eins zwei, ty.
Ale Łukasz idzie, on ma ten pociąg przed sobą, kurwa, zaraz go weźmie wszystkich tam.
Oj!
Ojej,
Chyba, chyba dostał, dostał w tył chyba, tak mi się wydaje.
Idzie, idzie pod Beskidzie, dawaj Łukasz.
To był bardzo nieładny manewr.
Ale rekord propozycji.
Łukasz.
Idzie.
Ale Łukasz pięknie zrywa slipstream do T jeden.
O, super wejście miał, straci pozycję pod Pietrzaka, patrz.
O nie.
Nie.
Daj Lamelita, daj Lamelita.
Ale patrz.
Tak, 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 tak,
Mamy, jest na drugim streamie jest.
Jest na drugim streamie Lamelit.
A dobra.
Lecą, ale lecą tam.
Ej, oj, jakiego dive'a za dół, za dupę.
A.
Oj, oj, oj.
Oj!
O
Oj, oj, oj.
Łukasz, to piękny manewr.
kurwa.
O, oj, poleciał też.
A, czyli, czyli, czyli u Fuzika jest tylko ten, jest tylko Lamelita
Jest tylko
Tak.
odblokowany.
tak.
O kurwa!
O!
Kanapka.
Ale szef, ty, zobacz.
Ale porobił!
Wyszedł.
Zrobił ich!
Ale go.
No i dobra, został zrobiony.
Nie, jeszcze nie, jeszcze.
Ale Esa, ty.
Ale on już medy jedzie, pamiętajcie, on na softach to będzie miał takie tempo, że
I znowu Tak jest.
Łukasz
ja
Ale
poczuty.
pierdolę.
Łukasz na S się.
Łukasz poczuty.
Łukasz na S się.
Oj, to...
Łukasz dostaje seka i kurwa wygrywa ten wyścig.
Tutaj też na tych skrzydłach tak wida widać różnicę, kto ma jaki setup, czy to tak jest randomowo
Oj, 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 kto, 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 kto,
Has...
akurat w tej gier gierce?
kto?
Goza poleciał.
Rogoza, no.
A Łukasz się przez niego przepierdolił.
Łukasz jest piętnasty. O, Rurek poleciał.
Rurek.
Nie.
Gonię go.
Klasyczek.
Cze- Ciekawe kto
Bierze.
Jest.
Ło!
Łukasz Czerwonka wypierdala w rajdzie Austrii.
Chyba Dziuk pomógł.
Oj, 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 oj.
Ej, a jest cały czy damage?
Ty, dużo Polaków tu jedzie.
Człowiek? Nie wiem.
Też, to, to są, to są te
Pierdolę.
Na P dziewięć tylko nie Polak.
słynne, to są te słynne międzynarodowe wyścigi Aero, o których nikt nie słyszał.
No.
Gdzie Śmigowski? osiemnaście?
Nie no, musi być pościg raz dziennie przynajmniej na F jeden Polska.
F jeden Polska, no. Ale zrobiłem kółko zajebiste i zgadnijcie, o co chodzi. Jestem F cztery w solu.
Ścigalka.
Jeszcze, jeszcze nie jest F cztery.
Jeszcze nie.
Tak, on, on to tam...
Jeszcze R C jest do zdobycia.
On jak się, no tam wer... On w R C wyląduje. Ej, dać mu, napisać, napisać mu, że jak się do F cztery dostanie, to wtedy dychę tego?
Napisz, napisz. I tak będzie safe.
Wada zbiera Pokemony do R C.
Oj.
O, Łukasz pali baterię.
Ale jacher.
Ale to sprytny marketing, bo tu reklama jest w nazwie.
Uru, raro.
Rulek, trójka, koniec marzeń.
Oj chuj.
Oj, oj, tu będzie, tu będzie.
Gorzej.
Oj!
Łapie!
Rekord.
Rekord, co idzie? Ej, jak
Idziemy.
Ale switchback!
Oj!
Łukasz! Łukasz!
Ja
Łukasz, Łukasz, dziesiąty, uwaga!
Powiem cztery.
Jeszcze Łukasz Komedy jedzie.
Profesorsko.
Łukasz Medy jedzie przecież.
Żyleta, żyleta!
Żyleta!
Łukasz
Ale wypadł z D R S-u.
Łukasz Czerwonka.
Jemu niepotrzebny jest D R S.
Znaczy tam D R S-u to kurwa nie ma od P pięć nic.
Czekaj, może będzie w D R S-ie, czekaj, może będzie w D R S-ie.
C? Czy nie C? Co to jest?
Żyleta.
C, C,
C.
S D.
O Łukasz, nie!
Mati nie zjechał! Mati nie zjechał!
Dramat Łukasza.
Wszyscy co na softach, to...
O kurde.
Ale Matias, Matias, ale ale zepsuli, ale zepsuli.
O kurde, ale Mati ma... O ja pierdolę, Matias.
Jest git, jest git.
Nie jest git.
Ej, podoba D S ku.
Mati zdążył przed Esekiem! Mati zdążył przed Esekiem!
No tak, no.
Tak, zdążył przez C. Mati wygrał.
Ale-
A zajebiście, dobra. A to Znaczy, on nie wygrał, Tak.
Znaczy nie, no nie, nie, będzie tak samo jak było, będzie tak samo jak było po prostu.
Ale musiał udało.
Jakby Jakby-
Łukasz, ale Łukasz odjebał, ale Łukasz odpierdolił.
On nie zjechał?
A co?
On nie zjechał.
A na co miał zjeżdżać?
Na, na softy, na softy.
Ale dlaczego miał zjeżdżać? Łukasz by się rozpierdolił na tych softach.
To hardy, nie wiem, cokolwiek, pit żeby odstał.
Jeszcze może zjechać, no ale...
Ale to specjalnie nie spitało, żeby okrążenie krócej na tych softach jechać. To moim zdaniem myślał po prostu. Mastermind.
Nie, mi się wydaje, że przestrzelił. W sensie nie za późno, w sensie przestrzelił. No.
Bo później do hamowania.
Patrz na Matiego linię, Mati linia tylko.
Jak szef tu wjechał. Zobacz.
Wiedział. To jest.
Teraz tutaj, żeby, żeby ino trafił.
Łukasz chyba zjeżdża.
No napisałem mu, żeby zjechał.
Warning.
Zjechał? Dobrze.
Zjechał.
Zjechał.
Mądrala.
No,
Hamuję.
I przekro...
Łukasz na neutralu.
Na jałowym. Eco driving.
Ego driving chyba, ego driving.
Mati jedną pozycję stracił.
Sofciki. No, Soćko. Dwie pozycje. Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Dwie pozycje stracił.
Dobra, no.
Jak?
Nie jest najgorzej.
Cztery.
Dwie pozycje.
Świeższe medy.
No jed... A no dobra, okej, że Soćko jeszcze, dobra,
Był pierwszy. No Soćko i Dziuk, no.
No.
Dwie pozycje stracił.
No dlatego, bo Zajder dał ten. Zajder jakby... Mm, usunął się delta. No,
No, no, raczej tak.
W ogóle nie było delty. Mati nie puszczał po prostu kółka. Nie było delty w ogóle, mógł zapierdalać.
Nie, no Delta była właśnie. Delta była, bo nie jechał.
Nie, nie było delty.
No, ale nie jechał za S C-kiem. Więc była Delta.
Nie miał delty Mati. Mati nie miał delty, oglądałem streama.
Jak nie miał delty? Musiał mieć deltę.
Musiał mieć deltę, Kuben, z czego ty nie rozumiesz? Za S C-kiem by nie miał.
To odpal streama. Nie miał delty, mógł zapierdalać ile chciał i nie wykorzystał tego.
Jak?
No nie miał delty Mati, no mówię ci, że nie miał.
Ale kto Mati? Bo Mati nie miał delty.
Ale jak przecież nie był Nie, S C
To jest niemożliwe.
Nie był.
nie przejął niko lidera, więc powinna być delta.
A nie miał, nie spuszował, bo by wyjechał przed nimi.
Powi- Delta powinna być do każdego, żeby każdy... Jak to zjechał? Piotrek Baus.
Aha, o, o kurwa, o, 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 oj, oj.
Oj, ale, ale ale- strategia Ferrari.
Co oni zrobili?
Kółko, <laughs> S C jedzie drugie kółko, dobra, teraz pit.
No jest.
Ale, ale to będzie clash.
Softy.
Lamel X Patryk Nowak, ty, jasny gwint.
O, tak.
Ale będzie walka.
Kto wyspinuje za safety carem?
Łukasz?
Cicho.
Cicho.
Mati.
Mati wie, że się rozjebie.
Dobra, czekaj, no.
Ale, ale, ale Łukasz się połyka teraz.
Ale ten hardowiec ma przesrane.
No.
Dobra, kto tu jest y, bez punktów jeszcze jest wysoko? No, No Łukasz
Łukasz.
Mati?
potrzebuje punktów w tym momencie, żeby być w F cztery. Bo Piecz jest ostatni, a wszyscy przed Łukaszem już są gdzieś w tabeli wyżej.
Łukasz tutaj będzie miał spore punkty.
Łukasz potrzebuje punktu. Jak, jak, no tak.
Łukasz się rozpierdoli.
No bo Lewus, Marcin, Ojk, oni są wszyscy
Dyslab, Dyslab, Dyslab.
O.
niżej.
Łukusz, Łukusz Czerwonko.
A top dziesięć się dostaje do F trzy czy ilu?
Dobra. Tak.
Tak, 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 to dziesięć.
A pierdolę.
Jasne.
Nie mogę. Ale stres.
Łukasz teraz.
Ten, ten Merol, halo, proszę szybciej.
Dobra, sprowokuje.
No zobacz, jak on sobie przerwę robi.
Nagle Łukasz mu w tył wiedzie, chłopie.
On już...
Ej, już restart, już poleciał restart, ale S C jeszcze.
No właśnie nie wjechał, nie wiem jak on przyspieszył.
Zajder, Zajder...
Oj, karambol, karambol.
Zajder chyba za bardzo wie, no on zwalnia, zwolnił, on przyspieszył i zwolnił.
To jest...
Zajder lubi sobie barażem pojechać najebany w trzy dupy.
No on tak skończy w piździe.
Łukasz! Oj, oj, oj! Oj, nie, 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 to będzie kara dla Zajdera.
To jest restart do, do bana.
Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Zajder z karą.
Najgorsza rzecz, jaką widziałem w ściganiu.
Mati wyprzedził.
Jeszcze Czerwonka z pięć razy hita dał i kary nie dostał.
Łukasz, bad drafting.
Łukasz, Łukasz, ale leci. O, ale palą wszyscy.
Ale Łukasz teraz na topcikach też pali.
Oj, czekaj, tu będzie free white.
Uff, ale Łukasz teraz dajwa pali.
Oj, Łukasz, kurwa.
I myślałem, że będzie duras.
Ej, jak to, że gaz dodaje przy hamowaniu?
Dostał hita w dupę, no.
Dobra, w dupę niech się dostaje.
Ej, to jakiś O P jest, że się daje gazu przy hamowaniu, czy...
P szesnaście!
Nie, teraz już nie daje.
Minkowski.
Łukasz musi to utrzymać, no, no i tyle.
Nie, musi zdobyć, musi wyprzedzić tak też. Tak.
Nie no, no punkt musi zdobyć co najmniej w tym momencie.
To, to, Poleciał.
Pietrzak.
No.
On co wyścig jakieś żółte flagi robi.
Chłopak Najmana.
Punkt na F cztery w tym momencie.
Co jest?
Dalej jesteś w D R S-ie.
No, on traci na softach, ty no, halo.
Bo Łukasz jest po prostu wolny.
My, myślę, że też Łukasz dostał wyższe skrzydła po prostu, żeby dojechać.
kurwa,
Nie, bo one się przegrzewają po prostu, on musi przejść te, przez tę fazę.
Przegrzewają się, no.
Kurwa, fazy przegrzewania. W jakich odcinkach ma jechać, żeby się przegrzały?
Co ty pierdolisz, ty, no przecież on na minimalnych jedzie.
Ale dał.
Żart jest, no.
P Z W na Wszyscy wokół, wokół Łukasza z karą.
Tabliczki do T jeden.
Zaraz Łukasz też.
O, Łukasz tutaj switcherów.
Jak kto poleciał? Zawistowski. O matko.
Mm. Cinek.
Koniec. Eliminacje w cztery dla tego pana.
Czemu ty w niego nie kliknąłeś?
Łukasz ma raz, dwa.
Dwa.
Nie. Nie, nie, to, to jest kolizja jeden.
Okay.
Jeden, dobra.
Dobra. Łukasz, lecisz.
Jest dobrze. Kary mają wokół niego, zobacz to.
Mówiłem.
Zajebiście. Dawaj Łukasz, chłopie.
Ej, Łukasz, gol.
Mati niech przejedzie i dojdzie P dwa, no.
No. I ma gwarantowane F trzy.
Ale tu Łukasz dochodzi, ale to chodzi teraz od nóżki do nóżki. I cyk, i cyk.
Copacabana, Zoga
D R S-ik.
To jest ping-pong pass.
No i teraz Łukasz w D R S-iku. O,
Figowski.
Figowski.
Nie!
Nie!
Ale uratował. Rozwalił skrzydło.
Łukasz!
Koniec marzeń!
Dlaczego dał gazu w środku i
Jeszcze Aston poszedł.
Ja pierdzielę,
Nie.
Ale
Korzeń, korzeń marzeń.
Marcin się wycofał w boksie, więc chuj.
Łukasz, co to było?
Ale odjebał.
Koniec marzeń o F cztery.
Ja pierniczę.
Ale odjebał, nie?
koniec marzeń o F trzy.
No F trzy to już na pewno.
O czymkolwiek, kurwa, koniec marzeń.
O F cztery, o F cztery może nie, Przecież jedzie eliminacja F cztery.
No to jest już rookie cup prawie.
Łukasz musi...
No ale musi, musi jutro, nie?
No, no tak, no ale...
To zrobić.
No ale jutro wchodzi ile osób jutro wchodzi, czekaj.
Koniec, koniec marzeń.
Jutro wchodzi trzynaście osób, no to trzynaście osób, no to...
No nie, to zrobi, to zrobi.
No,
Nie zrobi.
Chociaż no jutro, jutro na przykład jedzie Kamil, Kamil Kubów i Zbyszek jedzie, no.
Kurs.
Kamil Kubów. Zbyszek. Zbychu jedzie.
<laughs> Nie ma takich Zbyszek.
Jest Maciek.
Eee, warning.
Jest Maciek. Jest Zbyszek.
Oj!
O, chyba, chyba warning to był.
Nie ma Zbyszka. Gdzie jest kurwa Zbyszek?
Ja ten na tych hartach się trzyma. Ale Łukasz Pofot nie oddał niestety.
O! Jaka linia!
Ała.
Śmigowski się znowu wypierdolił.
Tak.
Nie da się jeździć po prostu na tych softach, znaczy na medach.
On jedzie bez, on jedzie bez spiny.
Oj!
Ale
Nie, no dobra, dobra.
Klasa tego zawodnika.
To niezła jazda bez spin.
Laczor kick.
Nie, no no.
Teraz wystarczy, że będzie hotlapował na <laughs> poziomie minus zero przecinek cztery. Ja pierdolę, Łukasz.
Kurwa, wy się spuszczacie nad każdym jego uślizgiem. Uślizgów wyścigu to jest pięćset tysięcy.
Się spuszczamy, o.
Dlatego wiesz.
Dobra, Mati, uwaga. Ale to raczej...
Mati Zielgul.
Łukasz się wyjebał.
Tak ma.
Esek, esek, esek.
Nie,
Nie wyjebał się, wyspinował tylko.
O.
I tak ma F trzy.
No, Dobra, w F jeden też y, w tych barażach ktoś zespinował i był esek. Bez y, wyjebki.
No bo skrzydło, bo skrzydło stracił całe.
Mati, dawaj. Chociaż nie, dobra, no póki go ciągnę.
Nie, nie ma co ryzykować, no chłopiec tak, on tak do pitu.
Nie ma baterii.
On i tak jest do... i tak zjeżdża ten Zajder, więc jakby...
No tylko nie wiem, czy Mati się utrzyma, bo ma kurwa...
Boże, Łukasz, no.
O, ale tutaj bokiem poleciał. Mhm.
No i telemetrii nie wadzą.
On po prostu chce bokiem latać.
Ta, leci bokiem jak żużlowiec. Żużlu.
Łukasz po prostu chce zdobyć punkty za styl. Najbardziej efektowną jazdę.
Łukasz to by się do, Łukasz to by się do Tony Hawk'a nazwał, jak, nadawał jakiegoś...
O.
Ol, jakiegoś...
No
Nie! No i koniec. Koniec mistrzostw.
To, Łukasz, to, to teraz Łukasz jakiś olihop na tarce, dawaj.
Dawaj jakiś pięćdziesiąt pięćdziesiąt na tej tarce w T jeden.
No. Będzie punkty zdobywał przynajmniej za to.
Oj! Kolejny.
To jest dramat, no.
Zobacz S Jachera.
jeden zero dziewięć lap.
Dwie sekundy O nie, było pięćdziesiąt pięćdziesiąt sadgę.
Rekord był
On zjada tą tarczę, jest normalny.
już w punktach.
O,
Oj, już dobrze!
O, ładnie. Ładnie, Łukasz.
No chociaż nie ostatni, pan Łukasz.
Pietrzek znowu spin.
Ej, Łukasz, gol.
Wyprzedzi!
Uwaga. Ale
Bierzesz go!
Jest!
Mamy to!
Ej, linię przeciął Sejder.
Mówisz?
To Już kurde, i tak już potem za tego S C K będzie miał takie kary, że...
Tak, tak, przeciął linię.
No, Mati bez D R S-u.
Ty, Soćko zwolni, właśnie, no, mądrze, mądrze, Soćko, mądrze.
dziewięć dziewięć osiem Mati. Ej!
O kurwa, o!
Oj!
Ej, Teammate.
O, koniec, koniec Matiziela, koniec Matiziela.
Jaki koniec, proszę bardzo.
Mati, Mati zero poza tarsu.
No, ale ma zajebistego teammate'a.
dwadzieścia.
Czy Łukasz wyprzedzi Zajdera? Czy Łukasz wyprzedzi Zajdera?
Soćko dopala wszystko co ma,
Łukasz jaką tarkę bierze, ty.
Żeby D R S nie był Matiziel.
On da... Soćko cały czas daje D R S Wadol jak coś dla, dla Matiego.
Elektrownie! Jak Cinek,
Dopala wszystko co ma.
Mówię ci.
jak Cinek w chwalach.
On zwalniał na prostej specjalnie Soćko, żeby dla Matiego D R S dać.
No. Łukasz ma wywalone.
Łukasz automatyczny R S jedzie.
Na jutro. Na jutro zrobimy Gorzowo.
Tak, Łukasz Czerwonka Sebastianem Vettelem ścigałki. Dba o środowisko po prostu.
Ma D R S, ma
Oj!
Nie no, dobra,
Nie!
Łukasz!
Ale, ale będzie przed Wojtiniem, patrz!
Dajcie spokój.
Nie będzie.
Nie!
Będzie.
Przed Wojtiniem.
Dawaj!
Dajcie spokój.
Nie, puścił go!
No ale puścił, jest mentalnym zwycięzcą tak naprawdę.
Dajcie spokój, ty.
Dba o środowisko.
Kurwa, Łukasz, ale odjebał.
Oj, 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 oj.
Wróć to czerwonka na czele, no.
Soćka, jaką- Soćka jaką robotę robi.
Bo versus lapa!
Nie!
Łukasz
Versus lapa leci.
Mi się wydaje, że mogą być ciężary.
pięć sekund, ale myślałem.
Wyszedł!
Nie!
Oj,
oj, oj. Nie, panie.
Nie!
Nie no.
Koniec mistrzostw.
Patryk Rule punkty.
To teraz to, ty musi poddymić, ty musi poddymić.
Dziękujemy.
Hardy mu założyli.
Dziękujemy.
To jest kamera, kamera Patryka Rulka.
Łukasz Czerwonka.
Szeler poleciał. Alfa Tauri coś lubi trawę.
Szeler.
A ja co u Patryka Rulka?
Oj.
Czemu Patryk Rulek tak daleko?
Dawaj, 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 Mati!
Rulek.
Bo ktoś wyspinował to.
Wow.
Mati!
Łukasz, chęcie, bo to jest, to jest taka...
Piłuje, kurwa.
Mati Ziel! Dajwuję!
Ale piłuje, kurwa, tam.
Ile ile Mati ma, ile Mati ma ten R S-u, bo nie ma, świeci mu się
Nie, nie, bo tam, bo, bo tam, bo tam się...
dwadzieścia, ale on się nie będzie bił z Soćko.
Mateusz będzie dajwował!
Patryka Rulka daj.
Jest przed mną i Hamilton.
On, on się nie będzie bił, nie, nie, nie.
Tak, daj na Rulka.
Oj.
O.
Yy,
Soćko specjalnie zwalniał, żeby mu D R S dawać, więc...
O.
Ja.
Ej, daj na Rulkę, proszę. Let's go!
O chuj, tam się nic nie wydarzy już.
No i co? Ja wolę Idola
No i gówno.
O.
O!
Ale gol, ale przewroteczka! Jezus Maria!
Baba Przewroteczka.
Ala baba G.
Nie ma, nie ma Łukasza, nie ma, proszę państwa, emocji.
Nie ma, tego.